LEGO Star Wars siedem pięć zero trzy cztery Death Star Trooper. Przeznaczony dla osób sześć dwanaście lat. W zestawie znajdziemy cztery minifigurki z bronią, dwóch imperialnych gwardzistów, dwóch kanonierów z Gwiazdy Śmierci, działo laserowe Gwiazdy Śmierci o wymiarach osiem centymetrów wysokość, trzynaście centymetrów długość, sześć centymetrów szerokość, które ma obrotowe siedzenia dla kanoniera oraz wystrzeliwaną rakietę. Bronie w zestawie to między innymi dwa piki mocy oraz dwa blastery nowego typu. Zestaw składa się ze stu elementów. Świat Gwiezdnych Wojen to nie tylko wspaniałe przygody, ale przede wszystkim wielkie bitwy, które kończyły się różnie. Teraz i ty możesz odtworzyć te słynne sceny. Staw czoła rebeliantom, by odeprzeć atak. Pomogą ci imperialni gwardziści oraz kanonierzy z Gwiazdy Śmierci, którzy są uzbrojeni w zupełnie nowe blastery z funkcją wystrzeliwania. Mają również potężne działo laserowe z wystrzeliwaną rakietą. Jeśli będzie koniec tej wielkiej bitwy, to przyczyń się do zwycięstwa. Chyba że masz inny pomysł.